Za nami inauguracja rozgrywek w trzeciej grupie wielkopolskiej piątej ligi. W pierwszym spotkaniu ostrzeszowskiej Victorii przyszło zmierzyć się z jednym z najbardziej wymagających rywali, który na koniec poprzedniego sezonu zagrał w barażach o awans do czwartej ligi. Mowa o Zawiszy Łęka Opatowska. Podopieczni Józefa Klepaka przegrali na tym trudnym terenie 2-1. W zespole Victorii doszło do dużych zmian kadrowych. Z klubu odeszli Kacper Dziuba, Dawid Dumański i Marcin Tomaszewski. Trener Józef Klepak ma do dyspozycji kilku nowych zawodników, bowiem zespół zasilili Bartosz Garncarek i Bartosz Piądło z Masowi Kraszewice, Dawid Przybył z Zewki Kobyla Góra oraz Mariusz Sip z Rzemieślnika Mąkoszyce. W sobotnim pojedynku w roli bramkarza zobaczyliśmy Marcina Kasperczyka, który o miejsce w składzie rywalizować będzie z Mikołajem Glinkowskim.
Był kryzys z bramkarzem, powiedziałem prezesom, że jestem gotów wrócić do treningów. Jeżeli trener zadecyduje, że mam grać bądź siedzieć, to po prostu każdą decyzję zaakceptuję.
Zgodnie z przewidywaniami miejscowi od początku ruszyli do ataków, ale długo nie potrafili umieścić piłki w siatce. Udało im się to dopiero w 23 minucie za sprawą Adriana Gawlika, który płaskim strzałem pokonał Kasperczyka. 4 minuty później gospodarze podwyższyli stan posiadania. Na listę strzelców ponownie wpisał się Gawlik, który popisał się niezwykłej urody strzałem z rzutu wolnego. Na odpowiedź gości nie trzeba było długo czekać. W 30 minucie powracający po kontuzji Jakub Jaszczyński wykorzystał błąd bramkarza i zdobył bramkę kontaktową. Jak się później okazało, było to ostatnie trafienie w tym meczu. W drugiej połowie nie brakowało jednak emocji. W 55 minucie gospodarze zdołali jeszcze raz umieścić piłkę w siatce, ale sędzia dopatrzył się spalonego i jej nie uznał. Wynik nie uległ już zmianie i Victoria przegrała jedną bramką. Mimo że ostrzeszowianie wrócili do domu bez punktów, to w tym występie można było doszukać się pozytywów. Wśród młodych zawodników widać było duże zaangażowanie, co może być dobrym prognostykiem przed kolejnym meczem.
Myślę, że duży i tak niedosyt, bo tak myślę z 5 jakby się skończyło, no to by było, myślę, sprawiedliwie. Tutaj bramkarz stanął dzisiaj do Ostrzeszowa na wysokości zadania. Myślę, że trochę ten mecz im wybronił, bo by się skończyło więcej. Po prostu więcej zimnej krwi zachować w polu karnym, bo sytuacji było mnóstwo, no ale brakło tego wykończenia.
No ponoć ta Łęka to jakiś mocny przeciwnik, więc nasza drużyna postawiła im się, chłopaki są młode. Ja zawyżam troszeczkę średnią wieku w szatni, więc myślę, że zagraliśmy dobry mecz.
Victoria w najbliższą sobotę wystąpi przed własną publicznością, a przeciwnikiem będzie LZS Cielcza.